W sierpniu przyszłego roku to właśnie tu dwa razy zagra w Polsce Ed Sheeran, ale to nie są jedyne koncerty, które nas czekają. Do Polski przyjeżdża Shawn Mendes i mnóstwo innych artystów, którzy przełożyli swoje koncerty z 2021, a nawet 2020 roku. Wiecie co? W tym roku to my już nie robimy formy na lato. Robimy formę na koncerty 2022. Po pierwsze przydadzą Wam się schody i buty do biegania. Bo wiecie, że to jest tak, że kupujecie bilet, ale nie ma gwarancji miejsca, więc kto pierwszy, ten lepszy. Kilka takich długości w tygodniu i miejsce w Golden Circle macie zagwarantowane.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet. Although my heart is falling too. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you.
Patrząc na to, to wydaje mi się, że bycie fanem podczas koncertu jest bardziej wymagające niż bycie gwiazdą. Jeżeli chcecie przeskakać cały koncert, prześpiewać, nie mieć zadyszki, to skakanka jest niezbędna. Jest jeszcze jedna kwestia. Dobre miejsce do wbiegu przez bramę. Musicie przyjść wcześniej, poczekać i od razu mówię, krzesła są dla słabych, siedzenie na ziemi też, dlatego trzeba już dzisiaj i dzięki temu siedzicie zawsze i wszędzie. I dobra informacja jest taka, że nawet jeśli nie udało Wam się złapać biletów na ten koncert, to formę możecie zrobić. Koncerty przeminą, a forma pozostanie.